Dzień dobry, wtorkowe czytanie dyktowań. Dzisiaj miałem przeczytać inne dyktowanie, ale tyle jest wejść na tego nieśmiertelnego Hitlera, o jego ucieczce do Argentyny razem z Ewą, że postanowiłem przeczytać dyktowanie siostry. Jeszcze nie czytane dotychczas, bo matka Hitlera i dokładne informacje podane przez nią, jak Hitler uciekł do Argentyny, są w tomie pierwszym dyktowań, który jednocześnie jest bardzo dobrym wstępem do dyktowań dla tych, którzy nigdy się nie zetknęli z dyktowaniami, czym one są i jaka fantastyczna wiedza z nich płynie i jak to zmienia, może zmienić nasze postrzeganie rzeczywistości, dlaczego jest tak, jak jest. Ale skupmy się na siostrze Pauli Hitler. Ciekawa rzecz z rodziną Hitlera. Okazuje się, że ojciec był faktycznie kuzynem swojej żony Klary Pelz-Hitler, która jako 16-letnia dziewczyna zaczęła pracować u Aloisa Hitlera, ojca ojca Hitlera. I pobrali się, gdy miała 15 lat, gdy miała 25 lat. Była jego kuzynką w prostej linii. Stąd może takie anomalia, bo Klara Hitler miała szóstkę dzieci. Z tym, że te dzieci większość z nich szybko umarła. Ocalał tylko Adolf i siostra Paula. Gustav Hitler żył 2 latka. Ida Hitler żyła 2 latka. Otto Hitler żył 6 dni. Edmund Hitler żył 6 lat. Także młody Adolf Hitler widział śmierć swojego rodzeństwa.
Ale był bardzo przywiązany przede wszystkim do swojej matki. Hitler miał 4 latka, gdy zmarł jego brat Otto i 11 lat, gdy zmarł brat Edmund. Co ciekawe, że pozwolił lekarzowi Żydowi, który opiekował się jego matką, starał się wyleczyć w tamtych czasach jej nowotwór, pozwolił mu spokojnie wyjechać do USA w 1940 roku. Bardzo był przywiązany do swojej matki, Adolf. Także z całego rodzeństwa ocalał tylko Adolf i Paula. Ojciec Adolfa był starszy od matki o 23 lata. To z reguły tak się dzieje, bo Adolf, jak się związał z Ewą, ona była młodsza od niego o 30 lat. Ale przeczytajmy dyktowanie Pauli Hitler, która podyktowała Nel Halinie Noel 21 lutego 1987 roku. To był 368 duch z pierwszej 500 i 398 dyktowanie do książek. Jeżeli audycja Wam się spodoba, to zasubskrybujcie oczywiście, kciuk do góry i polećcie ją znajomym. Paula Hitler. Ja naprawdę bardzo się cieszę, że i mnie żeście zechcieli wziąć do podyktowania. Ja miałam się spyszna z tym moim braciszkiem. Pożal się Boże. Ile to razy było mi wstyd, że mam takiego brata. A jaki pyszałek, to coś niesamowitego, co to nie on. Z początku te jego ambicje traktowałam jako wybujałe pojęcie o swoich możliwościach. Potem, gdy zaczęły dochodzić nas wieści o awanturach i rozbijaniu sklepów żydowskich, zaczęło mnie to złościć. Wiedziałam, że to w dużym stopniu inspiracja mego brata. Ale to jeszcze było nic w porównaniu z tym, co zaczęło się dziać później. Te obozy, o których wszyscy wiedzieli, wielu wściekało się, ale sprawy już zaszły tak daleko, że nikt nie mógł zaoponować, ażeby nie być za to ukaranym. Doszło do tego, że myśmy zaczęli wstydzić się Adolfa. Ja osobiście muszę szczerze wyznać, że dałabym wiele, ażeby ten Adolf nie był moim bratem. Ludzie zaczęli od nas stronić. Stali się małomówni w naszej obecności. Chwalić nie mogli nawet okupowania, zajmowania kraju po kraju, gdy tyle już krwi zostało przelane za każdym razem.
Gdy doszły nas wieści o komorach gazowych, ja nie miałam słów oburzenia. Tylko z moją matką mogłam swobodnie rozmawiać na ten temat, bo ona była mi najbliższa. Biedne to moje matczysko załamywała ręce i czasem tylko mówiła: o Boże, Boże, a kiedy indziej łzy jej leciały z oczu. Oj, ciężki to los rodziny w takich wypadkach. A teraz o tym, że mój brat zabił żonę, a następnie sam się zabił. O samobójstwie domniemanym. Przyjęliśmy to z wielkim powątpiewaniem. Nie, to nie wyglądało na nich, ażeby oni tak łatwo zrezygnowali z życia. Przecież byli bardzo majętni, a uciec też mogli. Dopiero po jakimś czasie otrzymaliśmy bardzo dziwną drogą wiadomość od kogoś z rodziny Ewy, że ona żyje i że nie jest sama. Wiedzieliśmy, że jeżeli nie jest sama, to z Adolfem. Gdyby tak nie było, podałaby to w inny sposób. Gdy umarłam fizycznie, wtedy już jako duch było mi łatwo ich odnaleźć. Zwróciłam uwagę na jego postępowanie, taki grzeczny i usłużny dla Ewy. Nie ten sam człowiek. Ależ się zmienił ten nasz Adolfek, nie ten sam. Gdzie się podziała jego buńczuczność? Obserwowałam ich i brata swego nie mogłam poznać. Tak jak gdyby nie tylko twarz mu zmieniono, ale i charakter również. Te filmy dokumentalne, które szły w kinach o obozach śmierci, to było coś okropnego. Ja dobrze wiedziałam, że to wszystko się działo naprawdę, że to wszystko sprawka mego brata. Napawała mnie głównie ohydą i obrzydzeniem, również do siebie samej, że oboje mamy tę samą krew. I naprawdę trudno było mi uwierzyć, że mając tych samych rodziców, a więc i tę samą krew, tak przynajmniej mogłam myśleć, ale to nie moje sprawy. Ja tu chcę wyrazić, dałabym wiele, ażeby ten Adolf nie był moim żadnym krewnym. Ja teraz też wolałabym, aby jego nigdy jako ducha nie widzieć. A widzę i to dość często. Ja teraz wiem, że ja rodziłam się wiele razy, a i on również. Nie spotkaliśmy się nigdy przedtem. Ale z matką? Tak. I to dwa razy. Dlatego, że zawsze żyliśmy ze sobą dobrze, a i rozstania były przyjemne, miłe, dlatego nam było tak dobrze ze sobą razem. Dołożę starań, ażeby z duchem Adolfa nigdy w żadnym życiu się nie spotkać. Tyle wstydu, co on nam przyniósł, tyle upokorzenia. Przecież ja miałem chłopaka, w którym byłam bardzo zakochana. Tak długo, jak nie wiedział, jak się nazywam, a było to na obozie letnim, to on mnie też kochał. Jak tylko się dowiedział, odwrócił się tyłem po powiedzeniu, że on wie, kto jest moim bratem, kim jest mój brat. I tyle go widziałam.
A Adolf będzie cierpieć i wcale go nie żałuję. Tyle, tyle ludzi nakrzywdzić. I to jak? W tak perfidny i okrutny sposób. Niechaj nikt się nie zasłania, że to ludzie tak robili, ci, którzy byli u władzy, wydawali rozkazy. Niechaj też nikt się nie zasłania, że rozkazy musieli spełniać. We wszystkim są granice. A tymi granicami powinno być zwykłe ludzkie pojęcie sprawiedliwości i uczciwości człowieka. Tyle jeżeli chodzi o dyktowanie Pauli Hitler, siostry. Dyktowanie matki jest w pierwszym tomie, a wszystkie 5 tomów można nabyć jako kolekcję i bardzo dobry wstęp do Biblii XX wieku, którą planuję w tym roku wydać. To bardzo dobry wstęp do tego świata ducha, o tym, jak naprawdę jest po śmierci i o czym dowiadujemy się, że tak naprawdę liczy się tylko jedno: akcja i reakcja. Według słów Jezusa Boga, co posiejesz, to zbierzesz. Każdy z nas zbiera dzisiaj to, co posiał. I dzisiaj sieje to, co będzie zbierał w przyszłym swoim życiu, a może nawet jeszcze w tym życiu. I tu nie ma przywilejów ani jakiejśkolwiek taryfy ulgowej dla nikogo. Nigdy nie było, nie ma i nie będzie. Raz się zaakceptuje prawo przyczyny i skutku, wtedy wszystko staje się jasne i nasze życie też staje się jasne i zmieniamy wiele swoich zachowań, wiedząc, że jeżeli sprawiamy komuś ból, no to nam też ten ból będzie sprawiony na zasadzie akcji i reakcji. Już poza dobrem i złem, poza pojęciem dobra i zła, akcja i reakcja. Sprawiliśmy ból, ten sam ból musimy odczuć. To jest ta planeta, na której wszyscy wszystko musimy odczuć na własnej skórze, bo cudzy ból nie boli.
Tutaj też to zaznaczyła Paula Hitler, jak ją bolało, że to był jej brat. Innych to tam nie obchodziło, ale ją to bolało, bo to był jej brat. Także raz się zrozumie, że szczęście, które do nas przychodzi, jest konsekwencją naszych dobrych, bezinteresownych uczynków kiedyś, to logicznie zaczniemy i zmienimy się i zaczniemy je czynić w tym życiu. Po prostu. Akcja i reakcja. W przyszłym tygodniu wielka sensacja, coś, czego jeszcze nie było. I będzie fantastyczne czytanie dyktowań. Oczywiście zapraszam też na piątek na bardzo ciekawą audycję. Jeżeli Wam się podobała, to zasubskrybujcie, podeślijcie ją linka znajomym. Jeżeli chcielibyście pomóc przy przepisywaniu tej ogromnej ilości dyktowań, to zapraszam na maila robert@newrealitybooks.com. A jeżeli macie jakieś pytania, dręczą Was problemy, nie mam już dzisiaj czasu na przeczytanie, ale może w piątkowej audycji przeczytam list od czytelniczki, która się zastanawia, dlaczego ma nieszczęśliwe życie, i zastanowimy się też nad tym. Staram się odpowiadać zgodnie z tym, jakie obrazy mi się pojawiają, a też i znając prawo przyczyny i skutku, rozumiejąc je dogłębnie, czując je, bardzo łatwo możemy sobie wywnioskować, dlaczego mamy w życiu tak, a nie inaczej. Ludzie, których spotykamy, są odbiciem lustrzanym nas kiedyś. One nam pokazują, że tacy kiedyś byliśmy. Jeżeli nas to boli, bardzo boli, to znaczy, że powinniśmy się zmienić. My się powinniśmy zmienić. Nie nienawidźmy, nie nośmy żalu do tych ludzi, którzy nas skrzywdzili w tym życiu, bo oni tylko pokazali nam, kim byliśmy w poprzednim życiu. A jeżeli nam było z kimś cudownie, jeżeli relacje układają się fantastycznie, to też możemy sobie podziękować, bo oni też nam pokazali, że jacy fajni byliśmy kiedyś. I w tą stronę idźmy, bo taki jest sens życia, wznoszenia się po drabinie ewolucji duchowej, a jednocześnie korzystania z tych wszystkich boskich darów, jakie mamy, które są nam niestety zakłócane, bo słońce jest boskim darem dla nas, dla dzieci Boga.
Ale także i seks jest wielkim darem, etyczny seks dla dzieci swoich, a te dary są niestety zakłócane, ale to już zupełnie inny temat. Dziękuję bardzo, zapraszam na kolejną audycję. Do miłego.